Cześć! Ja nazywam się Przemek Sibera i witam Was na swoim nowym kanale w całości poświęconym tematyce zarabiania w internecie. Na wstępie zaznaczę, że nie będę tutaj mówił o jakimś klikaniu w banery za jakieś śmieszne pieniądze czy naciąganie ludzi na SMS-y za 30 czy tam 50 zł. Moim głównym źródłem dochodu jest afiliacja i zajmuję się nią od połowy 2017 roku na pełen etat. To właśnie afiliacji będę starał się Was nauczyć. Wiem, na początku to może brzmieć dość skomplikowanie, ale postaram się Wam tłumaczyć wszystko w jak najprostszy i najbardziej przejrzysty sposób, żeby typowy Kowalski, babcia czy nawet jakiś menel spod sklepu zrozumiał, o co mi chodzi i sam zaczął zarabiać ponad 1000 zł miesięcznie bez wychodzenia w domu, siedząc, nie wiem, na kanapie, przed telewizorem i poświęcając na to nie więcej niż, nie wiem, nawet kilka godzin tygodniowo wystarczy. Co to jest afiliacja? Afiliacja to nic innego jak promowanie produktów innych firm w zamian za kilkunasto, a nawet kilkudziesięcioprocentową prowizję za sprzedaż. Promować można dosłownie wszystko, od jakichś produktów cyfrowych, usług, <laughs> a nawet pompki do penisów. Ja zajmuję się sprzedażą takich pompek do penisów i przyznam szczerze, że kiedy jestem z kolegami na piwie, zawsze z tego jest największa pompa. Ten kanał dedykuję wszystkim, którzy chcieliby pozbyć się pracy na etacie i zacząć pracować w domu, albo po prostu coś sobie dorobić na boku na, nie wiem, na jakieś wakacje czy samochód. I tak, da się zarobić na samochód. Ja sam finansuję budowę swojego domu w całości z pieniędzy zarobionych w internecie za pośrednictwem afiliacji. Dlaczego kanał na YouTube? Przyznam szczerze, że w ciągu ostatnich 2 lat zabierałem się do tego 3 albo nawet 4 razy. Kupiłem sobie sprzęt tutaj, kamerka, mikrofon, wszystko fajnie, wszystko już miało być nagrane i parę razy nawet kilka nawet filmów nagrałem. Jakoś zawsze jednak coś innego się znajdowało i nie wypaliło. Tym razem jednak do wszystkiego zmotywowała mnie moja żona. Żona, która ostatnio śmiała się ze mnie, że mam słomiany zapał i że zmarnowałem pieniądze. To zmotywowało mnie oczywiście do pracy i pokazania, udowodnienia jej, że to nieprawda. Jest także inny powód. Zawsze, kiedy siedzę z chłopakami z drużyny czy z osiedla na piwku, ciągle słyszę jedno i to samo pytanie. Siber, ja rozumiem. Opowiadałeś mi o tym już miliony razy, ale ja dalej nie wiem, jak ty zarabiasz te pieniądze w internecie i to wszystko siedząc w domu, nie wiem, w gaciach, kurde, przed telewizorem na sofie. Oczywiście to nie wszystko. Kanał na YouTube to dla mnie także forma nauki pewności siebie, wysławiania się, bo zauważyłem, że z tym mam duży problem, kiedy próbuję mówić szybko i coś tłumaczyć. Inna sprawa to chciałbym stworzyć społeczność. Społeczność takich ludzi jak ja, którzy zajmują się afiliacją albo bardzo by chcieli zajmować się afiliacją Fajnie by było się czasem spotkać, nie wiem, przy piwku i porozmawiać, powymieniać doświadczeniami. Moje plany i cele na ten kanał? Krótko. Do końca 2021 roku chciałbym zebrać przynajmniej 1000 subskrybentów i wrzucać 2 filmy tygodniowo. I tutaj prośba oczywiście do Was, jeśli interesuje Was tematyka zarabiania w internecie, chcielibyście spróbować, zapraszam do subskrypcji mojego kanału i kliknięcia tego dzwoneczka obok, bo dzięki temu będziecie na bieżąco informowani o nowych nagraniach pojawiających się na moim kanale. Na ten moment to chyba wszystko. Wielkie dzięki, pozdrawiam Was serdecznie. Widzimy się w następnym filmie. Cześć!